Doktor Maciej Michalski, znany w Kaliszu i okolicach, a może i nawet dalej, yy, nauczyciel języka polskiego, doradca metodyczny z języka polskiego, animator kultury, reżyser i pewnie można by jeszcze mnożyć tutaj, Macieju, twoich funkcji wiele i wymieniać, yy, ale czy wszyscy wiedzą, że także globetrotter?
No, zapewne nie wszyscy, ale rzeczywiście interesują mnie wyjazdy, staram się je realizować. W każdej wolnej chwili opuszczam nasz kraj i zwiedzam świat.
Rozumiem, czyli globetrotter w pełnym rozumieniu tego słowa, nie turystyka krajowa, ale podróże dalekie.
Podróże dalekie, zresztą tutaj należy dodać, że nie tylko połączone te moje wyjazdy są ze zwiedzaniem, ale także fotografowaniem. Miałem już parę bardzo ciekawych wystaw.
Hmm.
Myślę, że warto to robić i wszystkich zachęcam.
Yy, może opowiedz, czy choćby wymień, może najpierw właśnie wymień takie mm, jakieś egzotyczne, czy też dalekie, czy egzotyczne y, swoje cele, miejsca, w których byłeś. Egzotyczne z perspektywy tutaj naszej, polskiej.
Oj, wiele tego. Yy, Może zacznę od tych najciekawszych dla mnie. A ciekawych miejsc jest na świecie sporo. Warto tu wspomnieć chociaż o kilku z nich i najlepiej niech towarzyszy temu refleksyjna muzyka. Uluru leży w samym centrum Australii. To jedna z najbardziej niezwykłych formacji skalnych na świecie. Znajduje się w Parku Narodowym czterysta kilometrów na południowy zachód od Alice Springs. Ma ponad trzysta metrów wysokości i osiem kilometrów obwodu. Przez długi czas Uluru uznawano za największy monolit na świecie, ale najnowsze badania wykazały, że to tak nie jest. Zbudowane jest z arkozy, rodzaju piaskowca. Wydaje się zmieniać kolory w zależności od padającego światła, a ów nieco marsjański klimat zawdzięcza tlenkowi żelaza. Dla grupy aborygenów Uluru jest święte, zgodnie z tradycjami przekazywanymi od wieków. Ich kraina jest zamieszkiwana przez duchy pradawnych stwórców.
Także dla naukowców Uluru jest niezwykłe, bo to pamiątka łańcucha górskiego, który w przeszłości przecinał Australię. Jest to zapewne jedno z najbardziej fascynujących miejsc na świecie. Na pewno warto odwiedzić to miejsce, trzymając w ręku aparat fotograficzny. Przenieśmy się na kolejną wyspę na Antypodach, a dokładnie do środkowej części Wyspy Północnej Nowej Zelandii. Jest tam niezwykła miejscowość Rotorua. Jeszcze w czternastym wieku była zamieszkana przez Maorysów. A i dziś jest to miasto z największym odsetkiem Maorysów w Nowej Zelandii. Starają się oni kultywować i rozszerzać swoją kulturę i zwyczaje. Rotorua to przede wszystkim jeden z największych ośrodków turystycznych w Nowej Zelandii, a to ze względu na występujące tam źródła geotermalne, wód siarkowych oraz gejzery. Największy gejzer w czasie erupcji sięga nawet trzydziestu metrów. Mimo szerzącego się na ulicach zapachu siarkowodoru, turyści chętnie wybierają to miejsce na wypoczynek. Dlatego turystyka jest główną gałęzią napędową lokalnej gospodarki. Zmieńmy kontynent i przenieśmy się na obszar Ameryki Południowej. Najpierw obejrzyjmy zdjęcia z przepięknego Machu Picchu w Peru. Miasto ma powierzchnię pięciu kilometrów kwadratowych i należało onkiś do Inków. Położone jest na jednym z grzbietów Andach, rozciąga się od dwa tysiące dziewięćdziesięciu do dwa tysiące czterystu metrów nad poziomem morza. Trudno dostępne położenie Machu Picchu sprawiło, że hiszpańscy kolonizatorzy nigdy go nie zdobyli. Dziś jest to jedno z najbardziej tajemniczych miast świata. Naukowcy, mimo badań prowadzonych od lat, nadal nie potrafią odpowiedzieć na wiele pytań. Według nich inkaskie miasto zostało wybudowane w piętnastym wieku, a opuszczone zaledwie sto lat później, około tysiąc pięćset trzydziestego piątego roku. Prawdopodobnie liczyło około tysiąca mieszkańców i składało się z dwóch części, wiejskiej i miejskiej. W wiejskiej znajdowały się pola uprawne, które nawadniano specjalnym systemem kanałów. Z kolei w miejskiej części mieściły się pałace, świątynie i domy mieszkalne.
Wszystko to zbudowane było z białego granitu i wkomponowane w górskie otoczenie. Tak naprawdę nie wiemy, czym było Machu Picchu, gdyż jego tajemnica nadal nie została odkryta. Także w Andach, ale na pograniczu argentyńsko-chilijskim, znajduje się bodaj najpiękniejszy lodowiec świata, Perito Moreno. Zajmuje powierzchnię powyżej dwustu pięćdziesięciu kilometrów kwadratowych, a długi jest na trzydzieści kilometrów. Czoło lodowca ma wysokość około siedemdziesięciu metrów i szerokość kilku kilometrów. Lodowiec jest także schowany pod wodą, gdzie sięga od stu czterdziestu do stu siedemdziesięciu metrów. Dopływające doń potoki powodują podnoszenie się poziomu wody w zamkniętej odnodze jeziora. Z upływem czasu ciśnienie mas wody na lodowiec jest tak wielkie, że rozsadza zaporę lodową. Towarzyszy temu ogromny huk i piana wody wystrzeliwująca w górę. Poziom wód w jeziorze i odnodze wyrównuje się i proces rozpoczyna się na nowo. Wyspa Wielkanocna jest jednym z najbardziej odosobnionych i najciekawszych miejsc na naszej planecie. Znana jest również jako Rapa Nui. Będąc wyspą wulkaniczną, wyłoniła się z dna Pacyfiku w wyniku ruchu płyt tektonicznych. A zaczęło się to trzy miliony lat temu. Znajduje się ponad trzy i pół tysiąca kilometrów od wybrzeży Ameryki Południowej i należy do Chile. Jej powierzchnia wynosi sto sześćdziesiąt trzy kilometry kwadratowe. Pierwszymi mieszkańcami Rapa Nui byli przybysze z Markizów, wysp wulkanicznych na Oceanie Spokojnym, którzy pojawili się tam około szóstego wieku naszej ery. Jednak nie jest to do końca pewne. Naukowcy bowiem ciągle spierają się na ten temat. Wyspa Wielkanocna słynie z tajemniczych posągów. Są one dziełem lokalnej społeczności. Powstały pomiędzy trzynastym a szesnastym wiekiem. Według obliczeń współczesnych badaczy na wyspie wykonano około dziewięćset posągów.
Nie wszystkie zostały jednak ukończone lub przetransportowane na miejsca przeznaczenia, czyli kamienne platformy zlokalizowane na brzegach wyspy. Największy posąg ustawiony na platformie mierzy dziesięć metrów. Natomiast rzeźba porzucona w kamieniołomie dochodziłaby do dwudziestu jeden metrów, jednak nie została ukończona. Przenieśmy się na kontynent afrykański. Pustynię Namib w Namibii uznaje się za najstarszą na świecie. Ma ona osiemdziesiąt milionów lat. Wchodzi w skład Parku Narodowego i jest to jeden z najbardziej ubogich w opady terenów na świecie. Do życia w tym nieprzyjaznym środowisku zdołało się przystosować wiele zwierząt. Na przykład kameleon, który normalnie żyje na drzewach. Tutaj dobrze sobie radzi na piasku. Nazwa Namib w języku Nama oznacza olbrzymi. Innym z używanych lokalnie języków oznacza miejsce, w którym nic nie ma. Zapewne pustynia Namib zalicza się do najpiękniejszych i najoryginalniejszych miejsc świata. Kolejnymi miejscami, które koniecznie należy odwiedzić w Afryce, są parki narodowe Serengeti, Tarangire czy największa kaldera Ngorongoro, uznawane za jeden z cudów świata. Przestrzenie te znajdują się w Tanzanii, położonej we wschodniej części Afryki. Są jednymi z największych rezerwatów na świecie. We wspomnianych parkach organizowane są egzotyczne wyprawy turystyczne pozwalające na zobaczenie z bliska afrykańskich zwierząt. Słuchając refleksyjnej muzyki, patrząc na piękną przyrodę i zwierzęta, warto choć na chwilę uciec myślami od hałaśliwych korytarzy, boisk, klas lekcyjnych. Nie zapominajmy jednak o ludziach mieszkających razem z nami na ziemi. Często różnimy się wyglądem, religią, potrzebami, majątkiem, marzeniami, ale wszyscy jesteśmy gospodarzami na tej ciekawej i uroczej planecie. Cóż, jest jeszcze wiele miejsc, które chciałbym zobaczyć. Wiem jednak, że wszystkiego zobaczyć się nie da.
No, wobec tak szeroko zarysowanych planów i marzeń życzę Ci w takim razie, Macieju, ich, ich realizacji no jak, jak, najszyb, jak najszybszej. Myślę, że tutaj też ten czas pandemii troszeczkę Cię w domu przytrzymał, więc ten czas trzeba nadrobić i naprawdę tego bardzo, bardzo mocno Ci życzę. Czekam na zdjęcia, czekam na relacje, czekam na, na ciekawe kolejne opowieści. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, bo rozmowa była nadzwyczaj miła, sympatyczna. Jeżeli mogłabyś mi życzyć szybkiego przechodzenia przez kontrolę na lotniskach, to byłbym ci bardzo wdzięczny, bo to jest chyba najbardziej irytujący moment podczas każdej podróży, kiedy muszę przekraczać granice na lotniskach. To jest rzecz koszmarna dla mnie, nie lubię tego. A najbardziej, kiedy muszę się rozbierać, pasek zdejmować, z torby wszystkie, wszystko także wyjąć. No wiadomo, to jest bezpieczeństwo dla nas, dla podróżnych, ale irytujące <laughs> bardzo.
No to w takim razie życzę Ci y, szybkich, y, takich zachowujących Twoją y, integrację, intymność y, kontroli.
<laughs> Dziękuję ci bardzo. Dziękujemy Państwu bardzo za rozmowę.